Kochani, Brunon urodził się w dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w rodzinie grafów niemieckich w Kwerfurcie. Jako dziecko pochodzące z możnego rodu, od najmłodszych lat przygotowywany był do życia wśród elit nie tylko politycznych, ale i kościelnych. W roku dziewięćset osiemdziesiątym szóstym rozpoczął naukę w prestiżowej szkole katedralnej w Magdeburgu, gdzie edukował się pod okiem wybitnego magistra Geddona. To właśnie tam zetknął się z ważnymi postaciami ówczesnego kościoła, z metropolitą magdeburskim Giżylerem oraz z Tetmarem, który później został biskupem w Merseburgu i autorem cenionej kroniki, stanowiącej dziś jedno z głównych źródeł historycznych dla tego okresu. W roku dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, mając zaledwie dwadzieścia jeden lat, Brunon został mianowany kanonikiem katedralnym w Magdeburgu. Był to ogromny zaszczyt i dowód na jego wyjątkowe zdolności oraz wykształcenie. Dwa lata później, w dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, udał się wraz z cesarzem Ottonem trzecim do Rzymu. Tam, pod wpływem duchowych doświadczeń i zapewne także świadectwa życia świętego Wojciecha, który kilka lat wcześniej przebywał w klasztorze benedyktyńskim na Awentynie, Brunon w dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku przywdział habit zakonny w opactwie świętych Bonifacego i Aleksego. Przyjął imię Bonifacy, co było wyrazem pragnienia naśladowania misyjnej gorliwości świętego Bonifacego, apostoła Niemiec. W roku dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym złożył śluby zakonne. W tym czasie zacieśnił także więź duchową z wielkim reformatorem życia monastycznego, świętym Romualdem, który był założycielem eremickiego zakonu Kamedułów. W roku tysiąc pierwszym Bonifacy znalazł się wśród jego uczniów i towarzyszy w eremie Pereum koło Rawenny. Było to miejsce surowej ascezy, milczenia, postu i nieustannej modlitwy, gdzie mnisi żyli w osobnych celach, spotykając się jedynie na wspólne modlitwy i Eucharystię. Dla Brunona, który wychowywał się w atmosferze dworskiej i akademickiej, było to doświadczenie głęboko przemieniające, ukazujące drogę radykalnego oddania się Panu Bogu. W tym samym roku, jesienią tysiąc pierwszego roku do Polski wyruszyła pierwsza grupa kamedułów z Pereum, święty Jan i święty Benedykt. Misję tę zorganizował święty Romuald na prośbę cesarza Ottona trzeciego i króla Polski Bolesława Chrobrego. Ich celem była ewangelizacja pogan nad Odrą, a do tego grona miał dołączyć także Brunon.
Aby misji tej nadać odpowiednią rangę i zabezpieczyć ją w przywileje, święty Romuald wysłał go do Rzymu. Papież Sylwester drugi udzielił wszystkich potrzebnych indultów, a dodatkowo nadał Brunonowi paliusz, znak arcybiskupiej godności, czyniąc go metropolitą misyjnym z uprawnieniami do mianowania biskupów na terenach pogańskich. Z nieznanych przyczyn sakrę biskupią Brunon otrzymał dopiero w roku tysiąc czwartym w Magdeburgu. Odtąd oficjalnie był pierwszym metropolitą zachodnich Słowian pogańskich posłanym jako pasterz i misjonarz. Złożona sytuacja polityczna na ziemiach polskich sprawiła jednak, że przez pewien czas zatrzymał się we Włoszech, a potem na dworze cesarskim. W roku tysiąc piątym udał się na Węgry, gdzie próbował rozpocząć działalność misyjną. Rok później przybył do Polski, lecz już w roku tysiąc siódmym ponownie powrócił na Węgry, gdzie spotykał się z przedstawicielami miejscowego kościoła oraz władz. W tym samym czasie papież posłał go z misją również do Kijowa, a nawet do koczowniczych plemion Pieczyngów nad Morzem Czarnym. Wyprawy te, choć ryzykowne i pełne niebezpieczeństw, były wspierane finansowo, jak można przypuszczać, przez Bolesława Chrobrego. W tysiąc ósmym roku Bonifacy powrócił do Polski, skąd zamierzał udać się do Szwecji. Tam jednak napotkał na przeszkody, trudne warunki podróży, brak kontaktów politycznych oraz nieufność wobec obcych duchownych. Misja zakończyła się niepowodzeniem, lecz Brunon nie zrezygnował. W tysiąc dziewiątym roku zdecydował się na ostatnią wyprawę, do Jaćwieży. Miał wyraźny zamiar rozpoczęcia tam stałej misji. Według przekazów, nad Bugiem ochrzcił jednego z miejscowych książąt, Notimera. Ten jednak wkrótce został pozbawiony władzy przez przeciwników, a sam Brunon wraz z osiemnastoma towarzyszami został zamordowany dziewiątego marca tysiąc dziewiątego roku, najprawdopodobniej na terenie dzisiejszego Pojezierza Suwalskiego. Miał wówczas zaledwie trzydzieści pięć lat. Bolesław Chrobry wykupił jego ciało, lecz niestety los relikwii świętego Brunona zaginął w dziejach. Święty Brunon Bonifacy pozostawił po sobie nie tylko heroiczne świadectwo męczeństwa, ale także cenne pisma. Do dziś zachowały się trzy jego utwory: Żywot świętego Wojciecha, List do cesarza Henryka drugiego, tysiąc ósmy rok, oraz Żywot pięciu braci Kamedułów, tysiąc ósmy rok lub tysiąc dziewiąty rok, którzy zostali zamordowani przez służbę królewską, częściowo jeszcze pogańską. Styl tych dzieł wskazuje na głęboką kulturę autora, jego intelekt oraz duchowe przejęcie misją Kościoła. W listach i żywotach, jakie pisał, Brunon nie tyle opowiada o świętych, co ukazuje, jak wygląda droga człowieka całkowicie oddanego Chrystusowi.
Kult świętego Brunona Bonifacego zaczął się rozwijać bardzo szybko po jego śmierci. Już w tysiąc czterdziestym roku święty Piotr Damian umieścił jego żywot w opisie życia świętego Romualda. Szczególne miejsce cześć dla niego zajęła w zakonie Kamedułów, który czcił go jako jednego z największych uczniów swojego założyciela. W rodzinnej miejscowości, Kwerfurcie, wzniesiono kolegiatę, której święty Brunon miał być fundatorem. W szesnastym wieku został wpisany do martyrologium rzymskiego, a w siedemnastym wieku uznano go za patrona Warmii. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim ogłoszono go głównym patronem diecezji łomżyńskiej. Dziś, gdy Kościół obchodzi jego liturgiczne wspomnienie, warto zatrzymać się nad jego życiem i oddać mu należną cześć. Święty Brunon Bonifacy to nie tylko misjonarz i męczennik, ale także świadek odwagi w wyznawaniu wiary. W czasach, gdy wielu chrześcijan boi się przeżegnać publicznie, w restauracji, autobusie czy na ulicy, on nie wahał się pójść z Ewangelią tam, gdzie czekały na niego niebezpieczeństwa i śmierć. Jego przykład jest wezwaniem, byśmy nie wstydzili się naszej wiary, byśmy byli gotowi bronić prawdy nawet wtedy, gdyby to miało oznaczać cierpienie czy odrzucenie. Niech jego wstawiennictwo pomaga nam w odważnym życiu chrześcijańskim, a jego życie niech będzie dla nas wszystkich znakiem nadziei i drogowskazem wierności Chrystusowi. Wszechmogący i miłosierny Boże, święty Brunon biskup i męczennik przelał krew na naszych ziemiach, głosząc Ewangelię poganom. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy wytrwali w wierze i stosowali do niej swe życie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.